Łukasz i Ewelina chcą zamieszkać ze sobą jeszcze dziś, dlatego postanawiają zaraz po lekcjach porozmawiać o tym ze swoimi mamami. Liczą, że przekonają rodziców, żeby się zgodzili.
Cześć, mamuś.
Cześć, mamo.
Oho, co tym razem zmajstrowaliście?
My nic.
Mhm. Na pewno i pani dyrektor nie będzie znowu do nas wydzwaniać.
No co ty, mamo? Przecież obiecywaliśmy z Eweliną poprawę.
O, tak, wiem, nie pierwszy raz.
No, więc wiadomo, że o coś chodzi, także może do rzeczy.
No to tak.
Tak?
Jakby ci to wam to powiedzieć. O, dobra, postanowiliśmy z Łukaszem, że fajnie było, gdyby z nami zamieszkał. W sensie ze mną, z tobą.
No i z tatą.
<laughs> Słucham?
Łukasz, ale co to w ogóle jest za pomysł?
No nie mam praktycznie w ogóle kontaktu z tatą, więc chciałem go odnowić i w sumie mamy z Eweliną bardzo dużo nauki do nadrobienia.
No właśnie, moglibyśmy się razem pouczyć i poprawić stopnie, a Borówkowska nie miałaby się wreszcie do czego czepiać.
Ale wy przecież możecie się razem uczyć, ale czy musicie od razu mieszkać pod jednym dachem? Nie rozumiem.
Uff, ale no po prostu chciałem odnowić kontakt z tatą.
Łukasz, nie będziesz się nigdzie przeprowadzał. W ogóle co to jest za pomysł?
Właśnie, a poza tym u nas w domu nawet nie ma, nie wiem, pokoju dla ciebie wolnego.
Ale co to za problem? Łukasz mógłby spać u mnie w pokoju na łóżku polowym.
<laughs> Co jeszcze czego?
Ale co ci się znowu nie podoba, co?
Ewelinka, nie będziemy dyskutować. Łukasz się do nas nie przeprowadzi, nie będzie mieszkał u ciebie w pokoju.
Nie no jasne. Jasne, najlepiej zostawić to tak, jak jest.
Lidia, w tej kwestii, rozumiem, zgadzamy się, tak?
Ale no oczywiście, że tak, Łukasz.
No super!
Dziękuję.
Ale wsiadaj do samochodu.
Nie, mamo, pogadajmy pierw z tatą jeszcze na ten temat.
No właśnie.
Ale co to ma być? Nie, Łukasz, wsiadaj do samochodu, koniec tematu.
Nie, super, wiesz?
Musimy jeszcze zrobić zakupy.
Ewelina, jedziemy, siadaj, nie dyskutuj.
Wsiadaj, już! Nie będziemy dalej rozmawiać.
Siadaj.
I w ogóle, co to za miny są? Wsiadaj, jutro możecie się razem pouczyć.